dwudziestego ósmego marca, sobota, Konrad Dudek, zapraszam na aktualności. Zaczynamy od skrótu informacji dnia. Oberwany brzeg Wisłoki. Mieszkańcy Woli Mieleckiej boją się o swoje bezpieczeństwo.
Tu jeżeli tak będzie, to, to wał, który zrobiony jest, nic nie, nie da nam tu nic.
Zdrowie przez sport, stop zwolnieniom z lekcji wychowania fizycznego.
Coraz większą mamy grupę dzieci z wadami postawy, dzieci z bocznymi skrzywieniami kręgosłupa.
Bliżej Boga i ludzi, spotkanie młodych archidiecezji przemyskiej.
Czuje się tego ducha wspólnoty, że tu po prostu radość bijącą od każdego człowieka.
Dla miłośników historii i turystów graniczne atrakcje w gminie Ulanów. Mieszkańcy Woli Mieleckiej z niepokojem patrzą w stronę Wisłoki. Osunął się tam brzeg rzeki, co poważnie zagraża wałowi przeciwpowodziowemu. Ludzie boją się o swoje bezpieczeństwo, bo doskonale wiedzą, co to zalane przez wodę domy i gospodarstwa. Urzędnicy odpowiedzialni za stan wału uspokajają i zapewniają, że zniszczenia zostaną szybko naprawione.
Cięgi po prostu, no, wodę
Dom państwa Jaworskich dzieli od rzeki niespełna dwieście metrów. Z niepokojem obserwują skutki ostatnich zniszczeń, bo mają jeszcze w pamięci ostatnią powódź z dwa tysiące dziesiątego roku.
przy bramie miałem pół metra wody. Przy bramie.
Ale tu już przy schodach była.
I z tyłu jest ciut niżej, to było dziesięć centymetrów do samego domu. Potem weszło z tamtej strony ulicy. To mieli metr wody.
Brzeg Wisłoki osunął się w pobliżu mostu. Nie pomogły wybudowane kilka lat temu zabezpieczenia. Ziemia na odcinku około trzystu metrów popękała i skarpa zjechała do wody. Zniszczenia poważnie zagrażają wałowi przeciwpowodziowemu, który ma chronić mieszkańców Woli Mieleckiej. Nie boi się pani, że was tutaj zaleje ta woda?
No już nas zalało jeden raz. No ale jak tak będzie, to dalej będzie zalewać. Jak taka będzie, taki ten wał będzie niezabezpieczony. Bo to rwie co chwilę.
Tu jeżeli tak będzie, to, to wał, który zrobiony jest, nic nie, nie da nam tu nic. Bo zabierze nam wał i kiedy woda, jak przyjdzie większa, dwie wody, już wału nie będzie.
Brzeg popękał na skutek erozji dna rzeki. To naturalny proces, który prowadzi do pogłębiania koryta i osuwania się linii brzegowej.
To jest bardzo blisko wału i przy, taki, przy takim obsunięciu, jak w ciągu niecałych dwóch lat kilka metrów się obsunęło brzeg, a zostało Może tyle samo, co się obsunęło do granicy wału, to jest bardzo niebezpieczne.
Za stan wału odpowiada Podkarpacki Zarząd Melioracji i Urządzeń Wodnych, za koryto rzeki Regionalny Zarząd Gospodarki Wodnej w Krakowie.
Zawarliśmy porozumienie i usuwamy, będziemy się starali znaleźć takie rozwiązania, już właściwie są opracowane częściowo dla tej części, gdzie myśmy mm, wykonali ubezpieczenie i tej części, która nie była objęta żadnymi pracami, tam też trzeba będzie wykonać, to jest dwieście trzydzieści metrów i nasze dziewięćdziesiąt.
Rozpoczęła się już przyspieszona procedura przetargowa, która ma wyłonić wykonawcę zabezpieczenia wału. Urzędnicy zapewniają, że prace rozpoczną się szybko, być może nawet w przyszłym tygodniu.
Wyłudzał pieniądze na rzekome leczenie ciężko chorego dziecka, teraz grozi mu do ośmiu lat więzienia. W ręce policji wpadł dwudziestopięcioletni mieszkaniec Tarnobrzega, który oszukał starsze kobiety na kwotę aż stu tysięcy złotych. Pieniądze wydawał na zakupy między innymi komputera i skutera. Stop zwolnieniom z W F u powiedzieli dziś jednym głosem uczestnicy Wojewódzkiego Sejmiku Rehabilitacyjnego w Rzeszowie. Uczestnicy spotkania, między innymi lekarze i rehabilitanci, przypominają, że unikanie aktywności fizycznej przez dzieci i młodzież to prosta droga do wad postawy i otyłości. I alarmują, że do ośrodków rehabilitacyjnych także na Podkarpaciu trafia coraz więcej dzieci i nastolatków właśnie z takimi problemami, a można ich łatwo uniknąć właśnie poprzez ruch.
Leszek Łachmanowicz cztery lata temu miał wypadek, którego skutkiem było złamanie kręgosłupa i porażenie wszystkich kończyn. Dziś, choć jeździ na wózku, jego pasją jest sport. Właśnie teraz poświęca mu więcej czasu niż przed wypadkiem.
Ja sobie nie wyobrażam życia bez ruchu, bo jest ruch, jest jakiś cel, tak? Dla mnie jest sport, jest cel. Coraz wyższe poprzeczki sobie ustalam i, i, i do przodu.
Ci, którzy myślą podobnie i znajdują w swoim życiu czas na sport, przekonują, że daje dobre efekty.
Dobre samopoczucie, kondycję polepsza, człowiek ma dużo energii, więcej chęci do działania.
Niestety nie wszyscy to jeszcze wiedzą, a efekty najbardziej widać w szkołach na lekcjach W F u. Choć szkoły mają coraz lepszą bazę i w różny sposób uatrakcyjniają zajęcia, to ciągle problemem są uczniowie, którzy nie korzystają z tej możliwości. Jak wynika z raportu N I K, nie ćwiczy trzydzieści procent uczniów szkół ponadgimnazjalnych, dwadzieścia trzy procent gimnazjalistów i piętnaście procent uczniów klas od cztery do sześciu. Zdaniem specjalistów to poważny problem.
Niedobór ruchu prowadzi do słabego rozwoju wszystkich narządów, to znaczy poczynając od układu ruchu, czyli kości, mięśnie, stawy, ale i układ krążenia, i układ oddechowy, i co najważniejsze układ nerwowy. Ruch, wiemy o tym, że jest bardzo potężnym czynnikiem i bardzo doskonałym lekiem właśnie w zaburzeniach psychicznych typu zmian nastroju, typu depresji.
Tymczasem, jak alarmują lekarze, rośnie liczba kilkunastolatków, którzy właśnie przez brak ruchu wymagają specjalistycznej pomocy.
Coraz większą mamy grupę dzieci z wadami postawy, dzieci z bocznymi skrzywieniami kręgosłupa i dzieci z otyłością. Prowadzimy wręcz program refundowany ze środków N F Z dotyczący właśnie leczenia i rehabilitacji dzieci z nadwagą, dzieci z otyłością i widzimy, jakie to są ogromne potrzeby, jakie jest duże zapotrzebowanie.
Podczas sejmiku dyskutowano o efektach już działającego programu Ministerstwa Sportu Stop zwolnieniom z W F u i obowiązującej od września decyzji o respektowaniu przez nauczycieli tylko zwolnień lekarskich, a nie tych od rodziców. To między innymi dzięki temu procent niećwiczących dzieci powoli, ale systematycznie spada.
Jutro Niedziela Palmowa, rozpoczynająca w Kościele katolickim Wielki Tydzień. To także ustanowiony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku przez Jana Pawła drugiego Światowy Dzień Młodzieży. Z tej okazji do Brzozowa na spotkanie młodych archidiecezji przemyskiej przyjechało kilka tysięcy osób. W tym roku spotkanie obchodzone jest pod hasłem Błogosławieni Czystego Serca.
W dzisiejszych czasach wielu ludzi myśli, że em, młody człowiek e, nie myśli już o podstawowych wartościach takich jak miłość, dobro, piękno czy przyjaźń. E, Jesteśmy tutaj, aby udowodnić innym, że istnieją jeszcze tacy młodzi ludzie, dla których te wartości są bardzo ważne w życiu.
Spotyka się różnych ludzi. Osoby, które wierzą w Pana Boga, osoby, które nie wierzą, osoby, które negują e, chrześcijan. E, I to jest taki czas, kiedy ja mogę się e, poczuć sobą, kiedy ja mogę e, być sobą i z Panem Bogiem jakoś bardziej się zaprzyjaźnić.
Przyjeżdżając tu, od razu czuję się tego ducha wspólnoty, że tu po prostu radość bijącą od każdego człowieka, który tu przyjeżdża i z otwartymi rękoma, że tak powiem, przyjmują cię po prostu do swojej wspólnoty i chcą ci pomóc po prostu w tym, aby odkryć tego Pana Boga na nowo.
Jest tych bożków jeszcze bardzo wiele, które w nas jakby drzemią, które trzeba rozpoznać, nazwać po imieniu, a kiedy to rozpoznamy, to ważne, żebyśmy potrafili to odrzucić, zniszczyć. Ten gest właśnie tego rzucenia złotego cielca, on nam przypomina, że tu nie można iść na kompromisy, bo jeśli ja będę Kłaniał się bożkom, to zapomnę o tym, żeby kłaniać się Panu Bogu.
W aktualnościach przenosimy się do Krosna. Wysoki betonowy mur okalający tamtejszy cmentarz żydowski zawalił się na prywatne posesje. Było to niemal rok temu, a do dziś nikt nie usunął gruzu zalegającego na prywatnych działkach. Pisma ich właścicieli do kolejnych urzędów nie przyniosły skutku. Głucha na prośby przynajmniej do tej pory była też opiekująca się nekropolią Fundacja Ochrony Dziedzictwa Żydowskiego. Teraz jej przedstawiciele zapewniają jednak, że w połowie kwietnia sprawa zostanie rozwiązana.
Mur runął między innymi na posesję pana Tomasza jedenaście miesięcy temu. Betonowe płyty uszkodziły ogrodowego grilla, wędzarnię i ławkę. Na szczęście w okolicy nie było dzieci, które zwykle bawią się w tym miejscu. Właściciel posesji nie chce odszkodowania. Domaga się jednak usunięcia gruzu oraz zabezpieczenia grożącej zawaleniem reszty przechylonej konstrukcji ogrodzenia.
Nie mogę ani porządków wiosennych robić, ani nic, bo wiadomo, w jakim stanie jest ten mur. W każdej chwili to się może zawalić i wtedy po prostu będzie problem, jeżeli komuś, mnie albo moich domowników dotnie jakaś krzywda.
Pan Tomasz wysłał w tej sprawie pisma do samorządu, nadzoru budowlanego, ochrony zabytków, policji i prokuratury. Także do opiekującej się nekropolią Fundacji Ochrony Dziedzictwa Żydowskiego. Bez efektu. Mieszkańcy czują się bezsilni, boją się sami prowadzić jakiekolwiek prace przy murze, by nie narazić się na zarzuty zbezczeszczenia żydowskiej nekropolii, zwłaszcza że w sprawie cmentarnego muru mają już złe doświadczenia.
Sąsiedzi chcieli zamaskować mur, który jest nieładny, sadząc tuje. Spotkało się to z takim odzewem, że zostaliśmy posądzeni o działanie na szkodę ogrodzenia, że zawala się.
Krośnieński nadzór budowlany chciał w sprawie zawalonego muru porozmawiać z przedstawicielami Fundacji Ochrony Dziedzictwa Żydowskiego, ale jak twierdzą urzędnicy, na umówione spotkanie nikt nie przyjechał. W rozmowie z nami fundacja zapowiada, że sprawa niebawem zostanie rozwiązana.
W dniach dziesiątego piętnastego kwietnia ten mur zostanie rozebrany. Mamy już tej, w tej kwestii wynajętego lokalnego podwykonawcę. Jedynym powodem, dla którego to jeszcze chwilę potrwa, jest to, że on po prostu wcześniej nie może tego zrobić. Ale zapewniamy, że, że problem przestanie istnieć.
Mieszkańcy nie wierzą w te zapewnienia, dlatego wysoko ubezpieczyli swoje posesje i samochody na wypadek, gdyby pozostała część muru runęła i spowodowała szkody. Są pewni, że ubezpieczyciel skutecznie wyegzekwuje odszkodowanie od właściciela nieruchomości.
Teraz zajrzymy dla odmiany na północ regionu. W gminie Ulanów w powiecie niżańskim budują granicę. Powstaje dokładnie w miejscu, gdzie przed ponad stu laty na Sanie stykały się zabory austriacki z rosyjskim. Teraz symboliczny podział gminy ma przypominać historię tych ziem, ale przede wszystkim być kolejną ich atrakcją turystyczną.
Szlabany i budki wartownicze z emblematami dwugłowych orłów, dokładnie tak samo jak przed ponad stu laty. To właśnie tędy przebiegała dawna granica dwóch zaborców, Austro-Węgier i Rosji. To było trudne sąsiedztwo, wspominają mieszkańcy Bukowiny. Ojciec pana Michała miał po austriackiej stronie pole przylegające do granicy i często wspominał problemy, jakie się z tym wiązały.
Konie, bydło się pasło. To też były kłopoty, bo koniowi nie powiesz nie idź, bo tu granica. Tam była trawa, poszedł za trawę, to zajmowały te konie.
Kwitł też nielegalny handel między mieszkańcami po obu stronach granicy.
Tu było dużo słoniny, a tu było dużo wódki w Austrii. Jem się chciało wódki, bo ich ograniczali. To przynosili słoninę, a przez granicę wódkę.
Teraz też można będzie biesiadować po jednej i drugiej stronie symbolicznej granicy, ale nie trzeba będzie się już z tym kryć. Przejścia graniczne, jedno koło Bukowiny, a drugie koło Kurzyny, powstają bowiem z myślą o gościach odwiedzających te okolice.
Gmina i miasto Ulanów ma ambicje bycia gminą turystyczną i to jest po prostu poszerzenie naszej oferty turystycznej o, o jakieś dodatkowe atrakcje.
Przejścia graniczne, które powstały w gminie Ulanów, kosztowały ponad sto dwadzieścia tysięcy złotych. Większość pochodziła z funduszy unijnych. Są częścią trasy edukacyjnej przypominającej historię i tradycję tych okolic. Dziś i jutro oczy wszystkich kibiców siatkówki zwrócone będą na stolicę Niemiec. Po raz pierwszy w historii Ligi Mistrzów w półfinale tych rozgrywek zmierzą się dwa polskie zespoły. Asseco Resovia ze Skrą Bełchatów. Obie drużyny marzą o jutrzejszym wielkim finale, podobnie jak ich kibice. Pasy mogą liczyć na doping nawet tysiąca swoich fanów, którzy z Rzeszowa do Berlina wyjechali w nocy.
Jeżeli ktoś będzie chciał, to możemy się zorganizować i pójść na zwiedzanie.
Do oglądania meczu w Berlinie nikogo w tym autobusie nie trzeba było namawiać. Hala Maxy Schmeling to cel podróży. W sumie z Rzeszowa wyjechało siedem autokarów, a mogło być więcej.
Niemcy mogą troszeczkę żałować, że nie zrobili tego na największej swojej hali. No ale ta hala też jest duża, dziesięć tysięcy miejsc to jest dwa razy więcej niż na Podpromiu.
Kibice w trasę ruszyli sprzed hali Rosiru, gdzie w latach siedemdziesiątych mistrzowskie mecze rozgrywali siatkarze.
Ja mam to szczęście, że największe sukcesy Resovii do tej pory pamiętam z tej hali, koło której stoimy.
Teraz zawodnicy i kibice piszą nowy rozdział w historii klubu. Fani przygotowali na Final Four specjalne szaliki i koszulki.
To mogę jeszcze tył pokazać. To
O resztę już na boisku mają zadbać zawodnicy. Pojedynek ze Skrą Bełchatów to brama do Pucharu Ligi Mistrzów i spełnienia sportowych marzeń. Krzysztof Ignaczak napisał: nie jest to jakiś tam turniej, szczególnie dla mnie. Przez dwadzieścia lat przygody ze sportem nie miałem okazji wcześniej awansować i grać w takich zawodach klubowych.
Będziemy się bić. No, myślę, że pięćdziesiąt na pięćdziesiąt w tym momencie każdy na pewno przyjedzie dobrze przygotowany. Znamy się jak łyse konie. Neutralny teren, niech wygra, ale sportowo lepszy.
Zwycięzca polskiego półfinału zagra w niedzielę o piętnastej czterdzieści pięć w wielkim finale. Wcześniej o trzynastej finał pocieszenia.
Dobre informacje dla fanów rzeszowskiego żużla. Prace związane z remontem toru przy ulicy Hetmańskiej dobiegły końca i wreszcie rozpoczęto montaż dmuchanych band zapewniających bezpieczeństwo zawodnikom. Jest więc szansa, że na pierwszy w tym sezonie trening na własnym torze zawodnicy Stali wyjadą w poniedziałek.
Prace związane z przebudową toru, między innymi podniesieniem bandy i dosypaniem nowej nawierzchni, szły ślamazarnie i jeszcze kilka dni temu trener rzeszowian martwił się o końcowy efekt.
Jest nieciekawie. Myślę, że Urząd Miasta powinien troszeczkę bardziej poważnie podejść do tej sprawy.
A zawodnicy musieli szukać okazji do treningu na obcych torach. Tymczasem termin startu żużlowej Ekstraligi w wielkanocny poniedziałek zbliżał się nieubłaganie.
To nie zależy od nas. Będziemy czekać na sygnał od trenera. Teraz jedziemy w, bodajże w sobotę do Rybnika, potem w niedzielę do Leszna.
Wreszcie w piątek pracę zakończono i rozpoczął się montaż dmuchanych band. Wygląda na to, że wiosenna tułaczka żużlowców wreszcie się skończy. Według naszych informacji w poniedziałek na rzeszowskim torze ma się odbyć pierwszy trening, równo na tydzień przed startem Ekstraligi. Aktualności Mirosław Pęcak. Rozpoczyna się także sezon rajdowy. Rzeszowski kierowca Grzegorz Grzyb w tym roku będzie bronił tytułu mistrzowskiego w czempionacie słowackim oraz wicemistrzostwa Polski. Na starty za naszą południową granicą otrzymał nową broń, Forda Fiestę W R C. To samochód z najwyższej światowej półki. Jeden taki egzemplarz kosztuje około miliona dolarów. Rzeszowianin ostatnie przedsezonowe testy przeprowadził tradycyjnie na trasach w Lubeni.
Jestem no, w siódmym niebie. Mamy cały sezon e, Fiestą W R C, która stoi tutaj za nami. Jest to najnowsze auto w najnowszej specyfikacji. No i cóż, no zakochałem się w tym samochodzie. Jest po prostu przecudowny. Pięknie przyspiesza, super się prowadzi, świetnie hamuje, ale pamiętajmy, że konkurencja nie śpi.
Od dziś Grzegorz Grzyb rywalizuje w rajdzie Eger pierwszej eliminacji Mistrzostw Słowacji. Po pierwszym etapie zajmuje drugie miejsce. Relacja z tego rajdu w poniedziałkowym serwisie sportowym.
Na zakończenie przypominam, że nadchodzącej nocy śpimy krócej. Wskazówki w związku z przejściem na czas letni przesuwamy z godziny drugiej na trzecią, zatem spokojnej, krótszej nocy. Do zobaczenia.